Świat biznesu w Polsce jest wstrząśnięty. Pokazujemy sytuację, która właściwie można powiedzieć jest niesamowita, w którą mało kto wierzy, w którą mało kto rozumie w Polsce, ale proszę zobaczyć. To jest wykres funta brytyjskiego do franka szwajcarskiego, który pokazuje, że frank szwajcarski umocnił się z 6,5 do 1, czyli funt brytyjski zapadł się z 6,5 funta do, przepraszam, z 6,5 franka szwajcarskiego do 1 franka szwajcarskiego za 1 funta. To tak jakby funt brytyjski załamał się do polskiego złotego z 6 złotych, znaczy się z 6 złotych i 50 groszy na 1 złotówkę. Gdy ja mówię, że funt brytyjski może kosztować 2,50, to ludzie się ze mnie śmieją, nabijają i mówią, że jestem ostatnim idiotą i kretynem sraty taty. Tak samo mówili, szanowni państwo, gdy zapowiadałem godzinę zero. Stukali się w głowę, nie dowierzali. No wiecie, no tak to jest, jak 8 lat wcześniej, 10 lat wcześniej ma się rację przed wszystkimi. Szanowni państwo, zapowiadałem, że stanie się to, co się stało właśnie z oprocentowaniami na świecie, z Wielką Brytanią. Zapowiadałem, że Hiszpania przegoni Wielką Brytanię pod wieloma kątami, chociażby na statystykach, i tak się stało. Szanowni Państwo, nie publicznie, ale towarzysko. Towarzysko, tylko i wyłącznie towarzysko. Ludzie się na mnie patrzyli dziwnie, no dlatego tylko towarzysko, bo nie chciałem tego mówić, pisać publicznie, a wtedy pisałem, nie mówiłem. Mówiłem tylko i wyłącznie dla ludzi mi znajomych i ewentualnie moich klientów, czy na pewnego rodzaju wykładach o tym, co się stanie prawdopodobnie w Polsce, bo to generalnie było, czy w Polsce pi razy drzwi, no i to się stało w roku 2022. Znaczy się to było oczywiste, że to się może rozlać. Mówiłem, że no przecież to było normalne, bo przecież od 2014 roku mamy sytuację na Ukrainie. Ludzie się na mnie patrzyli jak na dziwoląga. I tutaj mamy wykres franka szwajcarskiego do funta brytyjskiego. Funt brytyjski załamał się, szanowni państwo, z 6,5 franka na 1 franka za funta brytyjskiego. Powtarzam jeszcze raz. Funt brytyjski zapadł się z 6,5 franka za funta brytyjskiego do 1 franka. Ten, kto robił przez ostatnie 50 lat biznes w Wielkiej Brytanii, i używał waluty bazowej funta brytyjskiego, a mógł robić to w Szwajcarii, stracił 5,5 miliona franków na 1 milion funtów. Czyli na 10 milionów funtów stracił taki człowiek ile? 55 milionów franków, tak? Tak sobie przekalkulowałem lekko teraz w główce. Takie proste liczby. Szanowni Państwo, taka sytuacja, bo niegdyś 10 milionów funtów wynosiło 65 milionów franków, tak? Dzisiaj, szanowni Państwo, 10 milionów funtów to 10 milionów franków szwajcarskich. Ten, kto obracał frankami szwajcarskimi jako waluta bazowa, zresztą tam podatki są bardzo dogodne i wszystko jest dogodne generalnie. Cywilizacyjnie Szwajcaria też tam. <clears throat> Nawet nie będziemy tego porównywać. Szanowni Państwo, godzina 0, Hiszpania. To, co się stało w roku 2022, mówiłem wszystkim, których znałem, ale potem przestałem. <clears throat> Generalnie w Polsce wierzymy w gusła. <clears throat> W gusła. Mówi się nam, że nie wiedzieliśmy, co się stanie z frankiem szwajcarskim. Proszę sobie to wyobrazić, że no milionom Polaków wkręcono, że no, co się tam stanie z tym frankiem szwajcarskim, nie? Ale proszę zobaczyć, frank szwajcarski na tym wykresie, proszę zobaczyć, tutaj mamy funta po 6,50, bum, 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 bum. Funt brytyjski to zwykła szmata w stosunku do franka szwajcarskiego. Funt brytyjski to zwykła szmata. No, oczywiście też funt brytyjski może jakimś cudem zacząć rosnąć. Strutu tutu, majtki z drutu. No ale na razie nie rośnie od 50 lat. Powtarzam jeszcze raz, tutaj mamy wielki spadek. 6,50, 6, 5, 4,5, 4, 3,5, 3, 2,5, 2, 1,5, 1. 1 frank za funta. 1,13, nie? Przed chwilą tam 1,1 było. Tak, Brytyjczycy coś tam sobie mogą wynaleźć. Mogą, wszyscy mogą, Polacy też mogą, Litwini mogą, wiecie, w Kazachstanie mogą znaleźć wielkie pokłady złota, brylantów i w Teksasie może wylądować UFO. No, może się tak zdarzyć rzeczywiście, nie?
Jednak, jeżeli dalej będzie działo się to, co się dzieje od 50 lat, to ten, kto robi biznes przez Londyn i przez funta brytyjskiego, ten, kto obraca swoim biznesem w funtach brytyjskich i poprzez londyńskie spółki brytyjskie, whatever, a może robić to przez szwajcarskie spółki i przez franka szwajcarskiego i tego nie robi, jest ostatnim frajerem. Bo tylko i wyłącznie dlatego, że trzymamy bazową kwotę w frankach szwajcarskich, zyskalibyśmy 55 milionów franków szwajcarskich na każde 10 milionów funtów. 55 milionów franków szwajcarskich. No a frank to jest jak dolar, tak? Czyli 55 milionów dolarów. Czyli ten, kto, szanowni państwo, robił biznes w funtach brytyjskich, ten przez ostatnie 50 lat z kwotą bazową 10 milionów od 75 roku, ten stracił tam te 55 milionów dolarów amerykańskich, czyli 55 milionów euro, no właściwie 55 milionów funtów. Bo tak funt brytyjski się zawalił. Gdy mówię, szanowni państwo, gdy mówiłem o Hiszpanii, gdy mówiłem o godzinie zero w Wielkiej Brytanii, gdy mówiłem o wielkiej zapaści w Polsce, tutaj ludzie, nie, Polacy zbytnio nie są zainteresowani, większość Polaków nie jest zainteresowana, bo tam większość Polaków to ogląda TVP albo TVN i tyle, tak? Przecież tutaj zapowiadano, no, że zlikwidują TVP, a TVP dalej próbuje konkurować z moim kanałem YouTube, no. No to jest do likwidacja, poszli won. Róbcie filmy dokumentalne o, nie wiem, tam Jaruzelskim i Kaczyńskim, prawda? Pokażcie mi, czym się różnili, bo nie wiem, czym się różnili zbytnio. No mamy sytuację, szanowni państwo, dodatkowo, w której gdy mówiłem, trąbiłem o zawaleniu cen nieruchomości, pomyje, wyzwiska, no i wreszcie coś pyknęło, no. W ostatnich dniach wszyscy na różnych kanałach, zawalenie nieruchomości, nawet taki youtuber, który ma bardzo dużo subskrypcji, niestety, znaczy dobrze tam mu życzę, dobrze ma tych subskrypcji dużo, tylko niestety on się wypowiada na tematy, których nie rozumie, tak, bo jednego razu mówi, on nie jest od finansów generalnie i to jest przerażające, mnie to przerażają mi jego wypowiedzi, bo pół roku wcześniej mówił, że opłaca się kupić nieruchomość, dzisiaj mówi, że się nie opłaca. Rok wcześniej mówił, że kredyty ze stałą stopą są złe, dzisiaj mówi, że są dobre. No tak dziwi mnie to, bo patrzę, wiecie, ja oglądam, patrzę, co ludzie mówią tam, nie to, że ten, patrzę po prostu, co ludzie mówią i widzę, że właściwie no już na kanałach YouTube naprawdę wszystko można ludziom wkręcać. Można mówić jednego dnia jedno, drugiego drugie.
No generalnie jest taka sytuacja, że wszyscy, którzy mogą, szanowni państwo, robić we frankach szwajcarskich w danym momencie z kwotą bazową 10 milionów funtów, i jeżeli sytuacja się powtórzy, to zyskają 55 milionów funtów przez 50 lat. Jeżeli to pyknie tak samo. Tylko że Wielka Brytania w danym momencie jest w znacznie gorszej sytuacji niż w ciągu ostatnich 50 lat. Zakładam. Taka jest sytuacja. Druga rzecz. Zobaczcie. Druga rzecz. XAU GBP. To był tylko frank szwajcarski. Jak się funt brytyjski zawalił do franka szwajcarskiego, to jest funt brytyjski do złota. Złoto w 2007 roku, szanowni państwo, 300 funtów, dzisiaj 1827. Ale przed chwilą proszę zobaczyć, ile było. Weźmiemy wykres słupkowy 1962. Weźmy dzienny. Weźmy dzienny. 1957. I tyle, tak? W 15 lat, szanowni państwo, funt brytyjski zawalił się do złota z 300 funtów na 2000 funtów. To jest upadek waluty. Od 1975 do franka szwajcarskiego funt brytyjski zawalił się z 6,5 franka na 1 franka. 6,5 franka na 1 franka. Przypominam, że polska złotówka też kosztowała 6 zł za funta. A co nam szkodzi, żeby funt brytyjski kosztował złotówkę? Albo złoty 50, albo złoty 90. Przypominam, że mamy ratio w danym momencie w Czechach, w Chinach, w Tajlandii i wielu innych krajach, że gdybyśmy to ratio umocnienia ich walut chińskiej, tajskiej i czeskiej waluty i też kilku innych, gdybyśmy przyłożyli to ratio do polskiego złotego, to wyszłoby nam, szanowni państwo, że funt brytyjski właściwie w miesiąc, dwa, trzy, pół roku mógłby kosztować 2,70, nie? No i wtedy Donald Tusk rzeczywiście miałby rację. No i rzeczywiście no, byśmy byli bogaci jak Brytyjczycy, a właściwie Brytyjczycy byliby biedni jak Polacy. Taka prawda. Taka prawda jest, no wiecie, no, w danym momencie my trzymamy funty brytyjskie w swoim skarbcu. Nie wiem po co. Tracimy. Lepiej by było trzymać franki szwajcarskie, złoto. Niemcy mają 10 razy więcej złota, a tyle samo waluty co my.
Nie wiem, czemu taki szmatławiec jak funta brytyjskiego trzymamy, jak dolara kanadyjskiego, australijskiego. Ja tego nie mam, ja w życiu bym w swoim portfolio tego szmatławca nie trzymał. W życiu bym nie trzymał funta brytyjskiego, dolara kanadyjskiego i australijskiego. Po co mi to by było niby? Wolałbym kupić akcje, wolałbym kupić franka, bo w sumie upłynnić szybciej, bo jesteśmy w Europie, a nie w jakiejś zasranej Kanadzie, nie? Czy Australii gdzieś tam daleko. Kanada ładny kraj, nic nie mówię, piękny, ładny kraj, Australia też, no ale ich waluta to kupa gówna. Przecież to nie trzyma wartości i traci wobec przecież inflacji i wszystkiego, nie? No a my to trzymamy, gdybyśmy, szanowni państwo, gdybyśmy dolara kanadyjskiego, australijskiego i funta brytyjskiego, akurat się składa, że to wszystko jest Commonwealth, jakoś jeden król tam, dziwnie, nie? Jeden król tam króluje. A, to ten król, któremu chyba, jak on tam ma? Sikorski, czyli minister spraw zagranicznych. O, to, a jeszcze finansista taki był angielski, taki jakiś finansista ostatnio przyjechał, taki co zawinął ogon, gdy zaczął chcieć wprowadzać w Polsce zakaz prowadzenia gotówką, to zawinął się i uciekł z Polski tam szybciej niż tu przybył. Nie wiadomo gdzie jest. Zapisu był taki jakiś taki uciekł, a wcześniej też był jakiś z brytyjskim paszportem poddany brytyjski. A trzeba wprowadzić, szanowni państwo, zakaz w rządzie jakichkolwiek ludzi, którzy mają, wiecie, którzy nie są z dziada pradziada Polakiem, którzy nie są z dziada pradziada Polakiem i którzy mają paszporty zagraniczne, no. I koniec, kropka. Żeby być w rządzie, żeby, szanowni państwo, być w rządzie i w Sejmie, trzeba być z dziada pradziada Polakiem, z polskim paszportem. No można, jeżeli taki człowiek jest z dziada pradziada Polakiem, z ojca matki, jest synem czy córką, no i akurat mieszka za granicą, akurat ma tam jakiś paszport przy okazji, no to powinien, jak chce być w polskim rządzie, to jest Polakiem, akurat dla celów jakichś tam podatkowych, takich czy owakich, no to powinien zrezygnować z takiego paszportu, no. Przecież Polska to kupa dziwolągów, jakichś nie wiadomo skąd. Chochołów politycznych. No. Taką mamy sytuację. Wiesz, Polacy są wstrząśnięci, mówią od razu, kurczę, przeprowadzam biznes z Wielkiej Brytanii, z funta brytyjskiego do Szwajcarii, bo to przecież jest joke. To jest dla frajerów. Tylko no, taka propaganda była, nie? Taka prawda, szanowni państwo. Tak więc tutaj pokazałem następne aspekty, bo ludzie są zdziwieni i powiedzieli, no dobra, do franka szwajcarskiego, no ale pokazuję do funta brytyjskiego na przykład, prawda? Przepraszam, do złota, nie?
Do złota. No to zawalone. Do korony czeskiej, do juana chińskiego, do tajskiego bata. Ale nawet chyba podejrzewam euro, zobaczmy, GBP, EUR, GBP, to nawet lepiej prowadzić biznes, proszę zobaczyć. Zobaczmy, tutaj mamy euro GBP, już nawet pomijając franka, złoto, srebro, bo nawet srebro jest lepsze, nie? Pomijając to wszystko, no to proszę zobaczyć, tak? Bo to o to chodzi, że biznes też trzeba umieć prowadzić. No i proszę zobaczyć, nie? No to do euro też lepiej prowadzić, no proszę zobaczyć, tak? Znaczy nie, chwila, chwila. A, GBP EUR, stąd GBP EUR. No. I proszę zobaczyć, tak samo lepiej w euro prowadzić niż w funcie, nie? A teraz po tym, jak w ogóle oni wyszli z tego, z Unii Europejskiej, to już w ogóle tylko frajer prowadzi biznes przez Londyn czy tam coś, nie? Zrozumcie to, bo to chodzi o kwotę bazową, nie? Chodzi o kwotę bazową, no bo jak obracasz pieniędzmi, no to musisz mieć kwotę bazową, rozliczeniową walutę. No i proszę zobaczyć, nawet do euro, proszę zobaczyć. 10 milionów funtów w 2000 roku wynosiło 17 milionów 600 tysięcy euro. Tak? Czyli za 10 milionów funtów miałeś 17 600 tysięcy euro, więc miałeś taką kwotę bazową, nie? Do rozliczeń, handlu, czego tamkolwiek, nie? Do inwestowania, spekulacji, whatever. Co tam, czym się zajmujesz? Do 2008 z 10 milionów funtów zrobiło się 10 milionów euro. Straciłeś 7,5 miliona euro, trzymając w zasrańcu w funcie brytyjskim. Do dzisiaj, potem coś tam to pryknęło i do dzisiaj jest to samo, tak? Czyli ci, którzy robili biznes w funtach brytyjskich, za każde 10 milionów stracili prawie 8 milionów euro, nie? Miałeś 100 milionów funtów, straciłeś 80 milionów euro. Miałeś 10 milionów funtów, straciłeś prawie 8 milionów euro. Miałeś 1 milion funtów kwotę bazową rozliczeniową do inwestycji, do czegokolwiek, straciłeś 800 tysięcy euro. Czyli drugie tyle. Wielka Brytania jest dla frajerów, tylko to taka propaganda, nie? Wiecie, taka propaganda. No i tyle, koniec, kropka. No najlepiej jak najszybciej, żeby Polacy zrozumieli, żeby po prostu nie tracili, bo nawet samo, wiecie, tutaj to już samym możesz wychodzić na zero, a będziesz zarabiać. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Że nawet w Szwajcarii, jeżeli chodzi o firmy, to są teraz niższe podatki niż w Wielkiej Brytanii, dodatkowo te wszystkie kwestie celne i tak dalej. Szwajcaria jest właściwie na lepszych warunkach w Unii Europejskiej, z Unią Europejską niż Wielka Brytania. No i tyle. <laughs> Jak ktoś tego nie rozumie. Popatrzcie, gdyby wychodzić na zero, załóżmy, mamy w 2000 roku, nie? Mamy w 2000 roku, tak? 10 milionów funtów. Gdyby wychodzić na zero, Nie mamy zysku nic. Nie mamy zysku nic. Nic. I mam 10 milionów funtów. To w 2000 roku te 10 milionów to 17 milionów 600 tysięcy. Do 2008 to by spadło do 10 milionów, czyli straciłem 7,6 miliona euro, nie? Do dzisiaj to jest 1 108, 10 milionów, 10 milionów, 11 milionów 800 tysięcy. No taki zasrany jest funt, a jakbyś to w euro miał, to chociażbyś proszę zobaczyć, to chociaż to byś zyskał, tak? No bo to trzeba z EUR GBP. EUR GBP. Proszę zobaczyć. Tu masz EUR GBP, nie? No i macie 2000 rok. To trzeba odwrócić. Popatrzmy. 1 euro, 1 euro to było 560 tysięcy funtów. 560 tysięcy funtów. Przepraszam. 1 milion euro to było 570 tysięcy funtów, nie? Dzisiaj 1 euro, proszę zobaczyć, przepraszam, 1 milion euro, czyli wtedy 1 milion euro to było 570 tysięcy funtów, tak? Dzisiaj 1 milion euro to jest 830 tysięcy funtów, no ale przed chwilą było to 940, 950 tysięcy funtów, a w dziewiątym roku było to prawie milion funtów, nie? No i tyle. Dwa razy więcej, tak. Dwa razy więcej, po prostu. Zyskałbyś właśnie tą różnicę, nie? Zyskałbyś tą różnicę, gdybyś robił w euraskach. Tak. To jest ta różnica prawdziwa, tak? Gdybyś robił w euro, nie? Gdybyś robił w euro, po prostu w funtach brytyjskich miałbyś tutaj w zależności, no prawie dwa razy więcej, no tutaj w 20 prawie dwa razy więcej, nie? No ale jakbyś to liczył od roku 86, a to była rozliczeniowa generalnie waluta, to się nie liczy, nie? No ale proszę zobaczyć, tutaj w ogóle w 2009 roku, no to za milion euro, milion funtów, nie? Taka rzeczywistość, ten kto robi rozliczenia w funcie brytyjskim, no najlepiej we franku szwajcarskim. Jak ktoś już musi w euro, no to w euro lepiej, bo nie musi mieć tych spreadów wszystkich, prawda? No nie musi mieć tych spreadów, to też by było lepsze. Tak więc pod tym kątem, biznes prowadzić w funtach brytyjskich przez Londyn w Europie po Brexicie to już w ogóle jest dla ostatniego frajera. Bo nie dość, że masz zapadającą się walutę do euro, do franka szwajcarskiego, to jeszcze musisz spready płacić, nie?
W euro nie musisz płacić, frank chociaż idzie do góry, więc taka w sumie dywersyfikacja pół na pół. Tam, gdzie nie możesz we franku, rozliczasz się we franku, tam, gdzie w eurasie, rozliczasz się w eurasie. No i nie musisz spreadów płacić wtedy w eurasie, nie? To jest Wielka Brytania jako centrum biznesu w Europie to jest śmiech na sali, tylko dla frajerów. To jest dla frajerów, no i to mówiąc wprost. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Zapraszam do udostępniania. Dziękuję.